14 sierpnia o godzinie 18 w Sanktuarium Matki Bożej Łaskawej na ulicy Świętojańskiej w Warszawie rozpoczną się uroczystości dziękczynienia i oddania naszego dzisiaj i jutro Matce Bożej. Hasłem tych uroczystości, hasłem koncertu, tytułem koncertu, który wykonywać będą muzycy z całej Polski, będzie DZIĘKUJEMY I CZUWAMY. Przygotujemy telebimy i nagłośnienie w ulicy Świętojańskiej, ale przygotujemy też transmisję w internecie w ten piątkowy wieczór 14 sierpnia. Zanim przejdą wojskowe defilady, zabrzmią marsze wojskowych orkiestr, stańmy w małym kościółku Sanktuarium Matki Bożej Łaskawej przed naszą Królową, wyśpiewać jej dziękczynienie i oddanie naszego dzisiaj i naszego jutra.